Siema, siema, tutaj znowu BezBet i w tym poradniku, odcinku poradnikowym chciałem pokazać, jak zrobić prostego i zabawnego wirusa w notatniku. Jak widzimy tutaj wszystkie moje pliki to jest notes, gierki, coś tam jeszcze, jakieś po prostu 12 plików, nie? I teraz jak wejdę sobie w notes, tu już mam ogólnie, bo testowałem to i żeby wam pokazać wszystko od podstaw, wchodzimy sobie w notatnik. Tutaj wpisujemy sobie małpa echo off, potem wpisujemy kolor 02, <clears throat> potem wpisujemy dwukropek 2, potem dopisujemy echo i procent random procent, kopiujemy to, klikamy Ctrl C, żeby było prościej i sobie po prostu tak, nie wiem, 10 razy można, ile się chce po prostu tego wkopiować. Potem dajemy znowu goto spacja dwukropek 2 i to wszystko. To jest cały wirus i to polega na tym, że przechodzimy w pliki, klikamy zapisz jako. Tak, musi być ten komputer pulpit, żeby to nam na pulpicie się pojawiło. I jak mamy tutaj dokument tekstowy TXT, to przechodzimy we wszystkie pliki i piszemy sobie na przykład random, bo to kopiowaliśmy, dopisujemy bat. Coś takiego, nie? Random.bat. Teraz uwaga. Zapisujemy i pojawił nam się ten tutaj plik, jak widzicie, bez cięcia. To już sobie zamknę wszystko. I jak to nacisnę, to nam się pojawia dosłownie coś takiego. Ja nie skamuję, jeśli macie komputer, to możecie sobie to zrobić. To tak będzie szło w nieskończoność, nawet to powiększę, o. A mam ubrudzony monitor, będzie trzeba zrobić przeczyszczenie. I tak, to będzie szło w nieskończoność, mówię wam. Tu jest paseczek, o, teraz widać, nie? I jak on dojdzie do końca, no to właśnie to się będzie cały czas robić. Fajne jest to, naprawdę. Tak to wygląda. Jeszcze jest drugi, ale to wam tylko pokażę, jak to... To chyba było to, tak? A nie, przepraszam. To w ogóle jakiś inaczej mi się to porobiło. Jakoś tak po prostu... O kurde, fokus, proszę cię. O. Po prostu jakoś tak, nie wiem, coś takiego. W ogóle wszystko widać. I to jest ciekawe, bo to jest nieskończony plik, którego się nie da po prostu zamknąć. O cholera. O. Tego się po prostu nie da zamknąć. Jak widzimy, góry, nie wiem, czy tu teraz uda mi się, o. Do góry mamy tutaj taki plik dziwny. Jak klikamy, to on się ciągle nam pojawia i tego się już nie da wyłączyć. Nawet jakbym klikał tutaj, to nic się nie zrobi.
I jedyną opcją aktualnie to jest Ctrl Alt Delete i kliknięcie menadżera zadań i żeby zakończyć zadanie w menadżerze zadań. Tak. Jeśli będziecie chcieli, to wam pokażę, jak zrobić to drugie. Jak nie, to trudno, to i tak to zrobię, bo kończą mi się pomysły. Więc dziękuję za oglądanie. Łapka w górę. Laczek u mnie na nodze jest, ale nie będę po prostu robić szpagata, żeby pokazać go. <clears throat> Więc no. Siema.